Każdego dnia przejeżdżam do pracy tramwajem obok kościoła szczecińskiego. To jest parafia Księży Chrystusowców pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa. I ta parafia jest niezwykła na różne sposoby. Dla jednych jest to miejsce, gdzie jest w ciągu dnia przez wiele godzin możliwość spowiedzi u spowiedników, którzy czekają w konfesjonałach. Jest tam też kaplica Adoracji Najświętszego Sakramentu. Dla innych osób parafia Chrystusowców to przede wszystkim bardzo znany, lubiany, podziwiany szczeciński zespół Serduszka. Trzydziestolecie przeżywamy i od trzydziestu lat dzieci w charakterystycznych strojach, kiedyś były troszeczkę inne te czerwone suknie z białym koronkowym kołnierzem, teraz wygląda też troszkę zmodyfikowany, ale jedno się nie zmienia. Śpiewają z zapałem, pięknie, czysto, dynamicznie. Większość piosenek jest komponowanych specjalnie dla tego zespołu, ale są też piosenki znane też na świecie, też wykonywane w innych językach. To jeszcze nie koniec atrakcji związanych z parafią Najświętszego Serca Pana Jezusa. To właśnie tam często przesiadywała w kościele kobieta, która może nieznana szerszemu gronu, ale już po swojej śmierci zasłynęła jako szczecińska wizjonerka. Chodzi oczywiście o Alicję Lenczewską. Mam tutaj przygotowany materiał. Proszę bardzo, ukazała się biografia o naszej Alicji Lenczewskiej. Właśnie często można było ją zastać w kościele Najświętszego Serca Pana Jezusa. I już po śmierci staraniom przede wszystkim małżeństwa Iwony i Grzegorza Kępistych przejrzane pisma, które zostawiła po sobie Alicja, okazały się niezwykłą, bardzo głęboką lekturą duchową. Po akceptacji ze strony kościelnej, przy bardzo takim jasnym też wsparciu ze strony księdza arcybiskupa Andrzeja Dzięgi, trafiła do wydawnictwa i mamy teraz dwa potężne tomy Słowo pouczenia Alicja Lenczewska oraz Świadectwo Dziennik duchowy. Są to spisane niezwykłe dialogi i oprócz słów i pytań ze strony Alicji są odpowiedzi, które Pan Jezus kierował do niej. Bardzo przejmująca lektura, jedna z takich, gdzie można nawet na zasadzie na chybił trafił, jak tam Duch Święty podpowie, otworzyć i znaleźć dla siebie cokolwiek, na co zatrzyma się wzrok. Będzie mocno, zostawi jakiś ślad w sercu. Teraz ukazały się jeszcze dodatkowo dwie pozycje Alicji. Dzisiaj wiem, że są jeszcze w kiosku w księgarni katolickiej przy parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa. To jest Droga Krzyżowa i Różaniec. Rozważania różańcowe jeszcze nie otworzyłam, także zapakowane w folię.
Ale rozważania przygotowane przez Alicję. Natomiast droga krzyżowa tak naprawdę to jest wiele wariantów na różne sposoby i można wczytywać się i poznawać krótkie rzeczy. No, tak jak się otworzyło. Stacja ósma. Pan Jezus pociesza płaczące nad nim niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, przez, przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczy. Jak pouczać? W imię moje, według mojej woli. Co jest Twoją wolą, Jezu? Miłość i pokój, który za nas cierpiał rany. Może jeszcze jedna stacja. Stacja dwunasta. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste. Co ma umrzeć? Egoizm, który za nas cierpiał rany. Bardzo króciutkie, ale takie głęboko trafiające w samo serce słowa. Wiele wariantów zdjęcia. Taka perełka i Szczecin, parafia w centrum Szczecina i jest dar dla Szczecina, dla Polski, dla świata. Codziennie przejeżdżając obok, pozdrawiając Pana Jezusa dyskretnie znakiem krzyża, myślę i wspominam te rzeczy, to dobro, które promieniuje z tamtej parafii, a przecież to nie jedyna parafia, z której dobro promieniuje ze Szczecina, z Polski. Trzymajcie się. To tyle. Pa.